Cześć, jestem Kamil. Yy, dzisiaj gramy w Minecrafta i... Co mi się dzieje w- z nogami? <laughs> Ale dzisiaj będziemy mm, robić więzienie na tym świecie, bo zrobiłem go wcześniej. Zrobiłem tutaj różne rzeczy, ale zrobimy sobie tutaj więzienie dzisiaj bedrockowe, więc... Dobra, zaczynamy. Dobra, więc idziemy sobie... No nie, jest noc, trzeba iść się przespać. Zbudowałem sobie taki domek, mam zbrojkę. Wezmę sobie ten miecz. Zrobię sobie wejście do tego domku. Tutaj. Mm, Teraz tam jest przycisk taki. Tutaj. Tutaj są też komendy różne, na przykład Game Mode Survival, Game Mode Creative, Exp tu jest. Tutaj są diamenty. Tu nie wiem, co to jest, co, co, co za rzeczy, ale mm, musimy się iść. O nie, ja nie mam łóżka. Ym, to może po prostu nie wiem, co zrobimy. Dobra, to zrobię. Dobra, widzowie, mamy już e, tutaj łóżeczko sobie ogarnąłem, więc pójdę spać. Bo... Dobra, jest już dzień, widzowie, więc teraz o, z- pokażę wam w ogóle ten świat. Tutaj mamy, o, tutaj mamy zbrojkę do założenia. O, tutaj mamy owieczki na przykład, tam mamy jakąś farmę creeperów, która nawet nie działa. Tutaj będą te wszystkie rzeczy mm, na ten więzienie. Tutaj mamy, nie wiem, ale tutaj mamy... Chcę zobaczyć tylko, co to daje. Aha, jestem na sobie. A jakieś budki. Fajnie. O, założę sobie budki. O, to ma, to daje trzydziesty level. Wiem o tym. I dobra, pójdziemy sobie teraz do... Tu jest magazyn. Tutaj są totemy. Tu jest farma piasku. Ym, tutaj są farmy różnych surowców. A tutaj mamy, nie wiem co. Jakiś command block. Nie wiem, skąd to się wzięło tutaj, nie pamiętam. Ale pójdziemy teraz sobie zbudować to więzienie, więc sobie założymy zbrojkę. Tylko buduję je z bedrocka, więc jak coś źle zrobię, to będzie źle bardzo.
Więc wolałbym niczego nie zwalić. W następnym odcinku będzie, będzie enchantowanie zbrojki. Tutaj mamy... Dobra, bedrock. Więc bedrocka musimy tak dużo sobie nazbierać. Tak z trzy staki wystarczą już. I są trzy staki. Dobra, zatrzymam. Tutaj mamy jeszcze więcej, jakby nam brakowało. Mm. Tutaj mamy drzwiczki. Okej, ich nie potrzebujemy dużo. Schowam sobie to do, do E Q. Bo przygotowałem sobie E Q nawet. Więc tutaj... A, dźwignia, dobra, dźwigni nie potrzebujemy dużo. Y, tutaj mamy te lanternki. Dobra, ich trochę... O, tyle może być. Dobra, redstone. Jeszcze tutaj będziemy mieli przyciski. Jeszcze ostatnia rzecz to są o, kraty. I dobra. No nie, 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 nie. Dobra. Mamy już wszystko zrobione. Znaczy mamy wszystko przygotowane, nie zrobione. Bo teraz będziemy to robić. Więc najpierw weźmy sobie może... Nie wiem. Ogarnę może sobie jeszcze tutaj farmę cobblestone'a, żeby, żeby było, żebyśmy mogli jakoś kontur zrobić. Bo ja się boję, że źle... Albo nie farmę cobblestone'a. Nie wiem, dilta sobie zróbmy tutaj zaraz i zaraz do was wrócę. Dobra widzowie, więc mamy już przygotowaną tutaj, o, nazbieramy trochę więcej sobie. No tak, i potrzebujemy, dobra, weźmiemy sobie trzy staki. I teraz. Tyle myślę, że mi wystarczy. No bo więcej raczej nie potrzebujemy. Tylko teraz trzeba wybrać miejsce, gdzie zbudowy, nie, gdzie zbudujemy to ten cały bedrockową klatkę. Nie wiem, kto tam będzie w ogóle siedział. Ale dobra, najpierw trzeba tutaj zrobić o. Dobra, czyli ta klatka będzie gdzieś o takiej wielkości. Tutaj, yy, tutaj trzeba, tutaj sobie wykopiemy to. Nie wiem, gdzie to dirt jest, ale sobie zbudujemy tutaj kontury, bo boję się, że źle postawię ten dirt. Pyk, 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 pyk. Znaczy, co ja mówiłem, że dirt źle postawię. Bedrock mi chodziło w sensie. Więc trzeba teraz, no ta klatka może być takiej wielkości.
Byk, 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 byk. Trzeba... Oj, już mam trochę mało tego dilta. Zrobimy dużą tą klatkę. Tylko jak się źle postawię tego bedrocka, to, to nie wiem, jak go zniszczę, ale jakoś to ogarnę. Byk, pyk, pyk, pyk. To jeszcze? O nie, mam już mało dilta, nie wiem, czy mi wystarczy. Ale może wystarczy mi. Bedrocka chyba już nam nie wystarczy na tą całe. Bo jeszcze podłoga w dodatku będzie. Więc będziemy musieli pójść po więcej bedrocka tam. Byk, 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 byk. Potrzebujemy też... O, sobie zrobimy... Dobra, teraz najgorsze, czyli stawianie bedrocka tutaj. O nie, już źle, dobra, niech tak będzie już. Tutaj. Tyk, tyk. Dobra, dobrze. Dobrze, Kamilu. Tutaj. Chciałem tylko wiedzieć, jak postawić tego bedrocka. Po to mi był ten cały dirt. Nie stawiaj źle. Nie. Pyk, pyk. O. Dobra, tutaj dam takie coś. Pyk, pyk. Ale ja się boję, że źle go postawię. No nie. Trzeba tutaj dać bedrocka. Ja się boję, to zaraz źle postawię. Ja coś czuję tak. Jakoś trzeba będzie to potem... Tutaj bym chciał takie okienko może. No nie, już źle postawiłem. Chciałbym tutaj. Potem to jakoś zniszczę. No, żeby było takie to okienko tutaj. I żeby tutaj było i tu. Tu. Ale chciałbym, żeby to było tak na całe. No nie, już źle. Bo dobra, w sumie też tak może być trochę. Tylko że tu by musiał być raz, dwa, trzy. No nie, by tego i tak nie zrobię, dobra. Muszę to zaraz to zniszczę na końcu.
Byk, byk, byk. Byk, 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 byk. Byk, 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 byk. Dobra, pyk. Dobra, tą ścianę już niech będzie taka zamknięta. Tutaj będzie okno. Jednak dobra. Wszystko jest dobrze jednak. Tutaj zróbmy takie okienko. O nie, źle postawiłem. No nie. No i teraz będę, będzie to ciągle tak. Dobra, zniszczę to potem jakoś. Jakoś to trzeba zniszczyć potem. Tutaj, tutaj, tutaj. Najgorsze jest zrobienie okien. Nienawidzę tego robić. No nie, ale no ten jeden bloczek, bloczku zniszczę. Dobra. Potem to jakoś ogarnę, tylko że tutaj trzeba zrobić takie większe okienko. Chciałbym, żeby to było... To więzienie było... Nie wiem dla kogo jeszcze, ale dla kogoś będzie. Tylko nie mogę ja tam być. <laughs> Ja tam nigdy nie pójdę. Mam jedzonko? O nie, nie mam jedzenia, tylko nie to. Co? Dobra, idę po jedzenie może. Tutaj idę po jedzenie. No nie, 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 nie martwcie się, nic wam nie zrobię. Chodziło mi o jedzenie takie inne z domku. No nie, teraz jestem w pajęczynie, jeszcze dziesięć godzin będzie tutaj leciał. No, dzięki bardzo. Tu jest lawa. I teraz trzeba tutaj dać, mam bedrocka takiego fajnego. Mm, ale trzeba tego. To było to. Weźmiemy sobie to i jeszcze weźmiemy sobie... Albo dobra, bo nie wiem, gdzie mam jedzenie. Gdzie jest jakieś jedzenie takie... Takie... Żebym mógł sobie wziąć. A, i chyba nie ma. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będę miał jedzenie. Dobra, mam już y, te rzeczy. Mam już y, wszystkie te rzeczy, więc teraz tutaj damy sobie takie duże okno. Tylko żeby było ładne. Dobra. Tutaj zróbmy tak. Mam pomysł. No nie, już źle tu postawiłem. Chciałbym takie jedno tutaj zniszczyć. Ale dobra, już niech tak będzie.
Też, dobra, tutaj zróbmy tak. To możemy już zakleić nawet. Tutaj chciałem drzwi zrobić, dobra. Widzimy się... Dobra, z... nie no nie. Nie już tego zaraz to zniszczę na końcu po prostu. Muszę się tam podbudować. Pyk, pyk. I tutaj, dobra. I teraz niszczyć ten cały dilcik. No! Musiałem spaść na serio. Bo ja tam potem nie wejdę jeszcze w dodatku. W ogóle. Dobra. No, jak się dziwnie tym steruje. Dobra, idziemy teraz tutaj sobie. Weźmiemy. Tutaj pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Tyk, tyk, tyk. I tyk, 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 tyk. Dobra, szybciej trochę muszę to robić, bo już... Bo tego dzisiaj nie zrobię normalnie. Teraz to będzie normalnie noc. Dobra, tutaj zrobimy. No nie no, następny bedrock źle. Dobra, zniszczę te wszystko. Dobra, wszystko już wszystko już zniszczone. I teraz trzeba tylko dach. Dobra, trzeba to zniszczyć tak gryz mały. Dirtowy gryz mały. Tyk, tyk. No nie, no następny bedrock źle, no. Dlaczego ja musiałem akurat z bedrocku? Nie mogłem z czego innego. To się chociażby dało. No już nawet by, bym mógł z obsydianu, ale... Ale nie, nie, nie. Ja musiałem z bedrocku sobie wymyślić. Zaraz znowu to źle postawię. Zaraz mi się skończy bedrock. To będę musiał pójść po następnego. Tutaj. Dobra. No i akurat mi na dach y, już mi zabrakło bedrocka. Tutaj mamy bedrocka. I sobie trochę tak z dwa staki będą. Dobra, i sobie wyłączymy. No, idealnie, prawie. Tutaj damy tak. I tutaj naprawimy sobie te naokoło rzeczy.
Te podbudowanki też. Dobra, trzeba też tu oświetlić. No i już źle, dobra. Trzeba zniszczyć jakoś dach, więc... Dobra, widzowie, tutaj mamy... Tutaj postawimy te sea lanterny. No i no. Nie no, ja mam tych sea lanternów dużo, więc one mi na pewno wystarczą. Tutaj sobie na razie nic nie robimy. Tutaj też sobie damy jednego, ale nie, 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 to nie tak łatwo uciec. Zobaczcie, widzowie, tutaj dam pod tym od razu takie coś. Nie, tutaj będzie można. Dobra, to dam, zrobię tak i tak. No, teraz już można postawić sea lanternę. Tutaj, tu, tu, tu. Teraz tu, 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 tu. I tutaj dać to. Tutaj. Nikt tutaj nie zrobi podkopa i tak. Tak nikt. Bo oni pewnie sobie myśleli, o nie, na górze trzeba jeszcze to ogarnąć to samo. Będzie można tam uciec. Dobra, dirta już sobie schowam. Teraz zrobię tą bedrockową pod... No i super, deszcz. Dobra. Niech będzie ten deszcz, a ja w tym czasie sobie tutaj tyk, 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 kopę to. Dobra. No nie, no niszczę całe wszystko, no. Ta łopata jest za szybka, no. Mogłem wziąć sobie jakąś żelazną. Albo diamentową chociaż. Góra to diamentowa. Z wydajnością jeden, ale... No nie, no prawie źle postawiłem bedrocka. To będzie bardzo ciężkie do ucieczki więzienia. Ale zrobię też taką bekę trochę będzie, jak ktoś będzie chciał uciec, bo na końcu będzie superowe. Potrzebuję też drewna trochę.
Tutaj trzeba zrobić sobie o. Dobra, mamy tą. Dobra, trzeba zrobić tutaj tą y, pogodę. Dobra, widzowie, bo to już długo trwa. A my tutaj musimy jeszcze pogarniać sobie na przykład takie... No co ja tutaj robię? Trzeba teraz dirta wziąć. Już sobie ogarnąłem ten drewno. Pyk, tutaj sobie zrobimy tak. I tutaj zrobimy sobie, jak się wyjdzie z tych drzwi, tutaj będą następne drzwi. Tutaj będą następne drzwi, następne, następne. No i możecie zobaczyć, widzowie, jak to będzie wyglądało. To będzie wyglądało... <laughs> Ale jak ktoś zobaczy to na końcu, co będzie. No nie no! Dobra, muszę wziąć kilof. Tutaj. Tutaj. I tutaj. I tutaj będzie sobie przyciski tak leżały. A nie, dobra, to, to jeszcze nie, bo trzeba jednak zniszczyć to. Zrobimy tutaj tak. Tutaj będzie przycisk. Dlaczego to się nie da? Oto tutaj damy. Dobra, zrobimy jeszcze sobie tak. Tutaj damy tak, tak, tak. Weźmiemy sobie... O nie, mam już mało bedrocka, no. Co tego bedrocka tak brakuje? Dlaczego ten bedrock tak szybko? Dobra, muszę lecieć po następnego bedrocka. No i mamy, dobra. Lecimy po dwa staki. Albo dobra, więcej, nie, nie musi być konkretnie. Dobra, tyle może być. To jest duży, duży zapas będzie z tego. Znaczy, no dobra, co ja w ogóle mówię. Będzie dużo, po prostu mam dużo bedrocka i będę mógł sobie z niego dużo wybudować.
Tutaj trzeba zrobić takie, takie malutkie pomieszczenie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj tak. Tutaj będzie jeden klocek. Tutaj dwa takie. Tutaj będzie taka ściana. Tyk. Budujemy tak. Tak. Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa i trzy. I teraz jeszcze może jedno. No dobra. Teraz tutaj sobie zrobimy tak, tak, tak. O nie, już źle. Ale dobra, zrobimy sobie tak to tutaj wejście. Tutaj. Tutaj. I tutaj będzie. Możemy sobie tak wejść. No i to jest nawet, ale jestem skupiony w ogóle, nic nie mówię. No, no nie no! Dobra, źle bedrock postawiłem, ale to nic. Tego i tak nikt nie będzie widział. To już trwa dwadzieścia trzy minuty. Tu, tu, tu. A i mam już trochę mało bed... A nie, dobra, jeszcze dwa staki. Myślałem już, że mam mało. Ale jeszcze troszkę mi go zostało. Ja nie mogę, ale tu... Ale ile bedrocka w ogóle poszło na to. No nie, no. Następny bedrock źle postawiony. Dobra, super. Nie no. Dobra, mamy tutaj. Dokończymy to więzienie. Myślę, że zaraz może być koniec nawet filmu, bo ten film już jest długi. To nawet już będzie. Już nie będzie tak. O. Tutaj sobie zrobimy. Tyk.
Nie jest tu ciemno. O nie, no i znowu o lanternkach zapomniałem. To sobie damy lanternki. Na przykład w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Tylko pod tym trzeba dać bedrocka, bo będzie źle. Już prawie zapomniałem, ale no mam już mało tego bedrocka. No ja nie mogę, ja będę musiał lecieć po następny bedrock. Nie, dobra, mam jeszcze stack tutaj. Stack jeden, no, jeden też jest ważny. No tutaj jeszcze damy te lanternki. A jak ktoś zniszczy, jak będzie w tej celi, no to będzie miał ciemno. Mnie to nie obchodzi. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dyk, dyk. Dyk, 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 dyk. Dyk, dyk, dyk. O. Tak już by mogło być. Ale mam dużo dilta w ogóle teraz. I dobra, tu będzie można wrócić. Dobra, tutaj damy sobie żelazne drzwi. Za nimi będzie bedrock. Nie no, żartuję. Bo trzeba zrobić tak. Tutaj jeszcze trzeba... O, weźmiemy sobie drewno. Tyk, tyk, tyk. Yy, crafting. Dobra, zostawimy tutaj ten crafting już. Albo dobra, zabiorę, bo będzie mógł ktoś sobie zrobić łódkę i stąd łatwo wyjść. Dobra, i napiszemy nie wyjdziesz z tego wie... więzienia nigdy. Czekaj, co ja napisałem? Ej, dlaczego nie mogę napisać? Nigdy. O, mogę. Nie wyjdziesz z tego więzienia nigdy. Dobra. Crafting sobie zaraz zabiorę. Weźmiemy sobie siekierkę. Yy, weźmiemy sobie już kraty, bo będziemy zaraz stawiać kraty. I zniszczymy ten crafting. I tutaj damy sobie pyk.
O nie, ja stąd potem nie wyjdę tutaj. Dobra, zniszczę te drzwi. Albo dobra, nie, ja już tam od tej strony to rozwalę. Tak to? Dobra, tutaj może będą po prostu żelazne drzwi i przycisk. No da się z tego więzienia niby wydostać, ale jest bardzo ciężko. O nie, tutaj są te kraty, a ja już zrobiłem wszędzie, okej. Czyli możemy już chyba skończyć ten film. Chcę sobie teraz przypomnieć, czy nic nie miałem zrobić jeszcze, ale nie, dobra. Więc sobie weźmiemy. Będzie następny film i na następnym filmie będziemy sobie mm, y, robić zbrojkę najlepszą, mimo że mam najlepszą. Jeszcze to dobra, zrobimy sobie następną. Więc nara widzowie. Więc bajo jajo!